Dzień dobry, witam w niedzielny, w sobotni poranek. sto jedenasty starter. Ostatni starter w tym wydaniu. Być może ostatni ever. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na YouTubie odgrywa się właściwie trochę taki zawód, takie są zawody małe, chyba kto pierwszy powie dzień dobry. Ja także odpowiadam na każdy dzień dobry. Dzień dobry Zosia, Jacek i Ela. Stała trójka o tej porze na YouTubie. I już zaraz patrzę na was na Facebooku. Mam nadzieję, że macie, że macie siłę. Ja dzisiaj jak wstałem i zobaczyłem za okno, to pomyślałem sobie, że chyba ktoś zgasił w ogóle, nie wiem, jakiekolwiek światło w tym kraju, które jeszcze nam zostało, bo naprawdę jest, jest słabo. Jest po prostu ciemno, szaro, niemiło. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry i zaraz zaczynamy nasze codzienne rozważania na temat porannej Ewangelii. Ponieważ wiem, że do niektórych jeszcze jakby nie doszły te radosne wiadomości, to pozwólcie, że tych dwie minuty... Nie, najpierw ciekawostka. Ciekawostka jest dzisiaj fajna. Powitanko. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, to będzie siedemdziesiąt, pięćdziesiąt trzy lata temu, wyjechał pierwszy duży Fiat z fabryki F S O w Polsce. Wyobrażacie sobie? pięćdziesiąt trzy lata temu. Szok. Szok i niedowierzanie towarzyszyły temu odkryciu. Tak, a ponieważ, yy, ponieważ yy, ogłoszenia miały być, to są. Pamiętajcie, że jutro jeszcze msza święta tylko o dwunastej trzydzieści przez internet. Dzisiaj o dziesiątej rano będzie przesłanie, na pewno na YouTubie. Coś mi się nie chce załadować na Facebooka, ale mam nadzieję, że to się załaduje również. Yy, to jest przesłanie o dziesiątej. Jutro msza o dwunastej trzydzieści, możliwość przyjęcia Komunii Świętej od jedenastej piętnaście do dwunastej i od trzynastej do trzynastej trzydzieści. W środę pierwsza msza święta w kościele po lockdownie o godzinie szóstej piętnaście rano i tak zaczynamy naszą tradycję roratnią, że codziennie będziemy się spotykać o szóstej piętnaście od poniedziałku do soboty, a w niedzielę wracamy do trzech mszy świętych za tydzień, nie w tę niedzielę, i będziemy robić to dwunasta trzydzieści, czternasta, dziewiętnasta trzydzieści. Yy, tu, tu, tu. Co jeszcze miałem powiedzieć?
Też dzień dobry wszystkim. Witam Dorotę. sto jedenaste przywitanie. Ostatni raz. Już tęsknię, trzymać się tam. Dzień będziemy się trzymać. Dzięki za wszystkie dobre słowa i komentarze i te wszystkie też, które powiedzieliście gdzieś tam w innych miejscach na temat, na temat, na temat tych starterów. Mam nadzieję, że one coś tam zmieniły na dobre w waszym życiu. Myślę, że w moim zmieniły. Tak, obowiązek rejestracji zostaje. I pozdrawiam też wszystkich w Polsce i pozdrawiam tych wszystkich, którzy spokojnie śpią o godzinie ósmej rano, a sobie starter otworzą i odtworzą troszkę później. A dzisiaj powiemy sobie trochę o powstrzymywaniu się. Zapraszam serdecznie na sto jedenasty. W jakimś sensie na pewno ostatni starter drugiego lockdownu. Powstrzymaj się. Kontynuujemy nasze rozważania na temat Ewangelii, które mówią o końcu świata, bo wiemy, że jutro zaczyna się Adwent i jest to takie nasze pierwsze przygotowanie do tego czasu. I tak jak mówiłem przez ostatnie dwa dni, to jest nie tylko katastroficzna wizja tego, co musi się wydarzyć przed przyjściem Pana Jezusa, ale także to jest taka wizja naszej codzienności, która domaga się dostrzegania Pana Boga w trudnych sytuacjach. Dzisiaj w Ewangelii jest bardzo mocno powiedziane i nawet sobie zrobiłem taką ściągę, żebyśmy uważali na nasze serca. To uważanie na serce jest bardzo ważne, ponieważ w kryzysie bardzo często zapominamy o sercu i trochę jak tonący zaczynamy rzucać się w wodzie, machać rękoma bez sensu i robić głupie rzeczy. Jak zdarzy nam się trudna sytuacja, jak zdarzy nam się trudność, która wydaje się większa niż nasze możliwości, to Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie: nie uciekaj. Zmierz się z tym. Zaproś mnie do tego. I jest wiele form ucieczek w naszym życiu. Jest, no, może być to obżarstwo, pijaństwo, e, narkotyki, e, Zakopię się w moim łóżku pod poduchą, zakopię się w książki, zakopię się w muzykę, zakopię się w Netflixa i jakoś to będzie. A dzisiaj Pan Jezus mówi do nas wszystkich bardzo wyraźnie: powstrzymaj się, nie uciekaj. Zmierz się z tym, bo co ma nastąpić, nastąpi. Pytanie jest, czy nastąpi to w obecności Syna Bożego, czy to nastąpi w osamotnieniu. Powstrzymujmy więc nasze ucieczki, nasze chore dążenie do, do tego, żeby sprawy rozwiązywały się same. Nie tak, jak my byśmy czasem chcieli, nie tak, jak, nie tak, jak najlepiej jest, ale tak po prostu, żeby nie brać w tym udziału. Powstrzymaj się przed obżarstwem, pijaństwem i innymi formami odcinania swojego serca i zaproś do twojej chwili zbawienia, do twojej chwili problemu dobrego Boga. Brzmi to niezwykle trudne. Może w tej trudności jest właśnie ta tajemnica, że jeśli się ją pokona, to przetnie się ten węzeł, który nas powoli zaczyna ogarniać i ten węzeł, który nie pozwala nam żyć. Życzę Wam bardzo dużo odwagi i powstrzymajcie się przed lekceważeniem waszego serca. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro na mszy świętej o dwunastej trzydzieści, a dzisiaj zapraszam do oglądania przesłania na cały Adwent o godzinie dziesiątej. Trzymajcie się. Dzięki za sto jedenaście wspólnych poranków w tej serii drugiej. Nie wiem, ile było to odcinków, ale jestem bardzo szczęśliwy, że mogliśmy tą wspólnotą przeżywać te poranki. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.